Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Poprzednio było o tym, że zmiana, w zależności od jej kalibru, niekoniecznie musi być łatwa, prosta i przyjemna. Było też o tym, co może stopować w miejscu i mm, przeszkadzać we wprowadzeniu zmiany. A dzisiaj chciałabym już przejść do działania i myśląc o tytule dzisiejszego odcinka, pomyślałam, że spokojnie mógłby to być konkret. A dlaczego, to zaraz Ci wyjaśnię. Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem ludzi odważnych, czyli tych, którzy chcą iść w kierunku zmiany, potrzebują jej, ale nie mają w sobie na tyle odwagi, żeby to zrobić. Ja pomagam im odnaleźć tą odwagę w sobie i ją wzmocnić. Konkret, czyli działania, konkretne kroki. Wtedy, kiedy już wiesz, jakiej zmiany chcesz i potrzebujesz, kiedy wiesz, mm, jaka jest Twoja motywacja, wiesz, co ta zmiana powinna Ci przynieść, przy-, przyszedł czas na planowanie konkr-, konkretnych akcji, konkretnych czynności, które mają do tej zmiany doprowadzić. Zawsze i niezmiennie polecam zapisywanie. Mm, zupełnie inaczej działa na człowieka to, że widzi, co zaplanował, na kiedy, niż to, że gdzieś tam w myślach krążą zupełnie te same aktywności i plany. Więc zapisywanie to podstawa. I teraz pewnie nasze, moje, twoje postanowienia, marzenia, pragnienia, czyli zmiany, które chcemy wprowadzić, są inne i naprawdę do każdej zmiany najprawdopodobniej należałoby przygotować zupełnie inny plan działania i te aktywności byłyby zupełnie różne. Natomiast y, chciałam Ci zwrócić dzisiaj uwagę na taką rzecz, aby być jak najbardziej precyzyjnym w planowaniu i na to, żeby określić bardzo ostrożnie ten pierwszy ważny krok. Pierwszy ważny krok nie może być ani zbyt trudny, ani zbyt łatwy, ale musi być taki, żeby Cię motywował do dalszego działania. Nie taki, że po prostu wyłożysz się na nim od razu, czyli będzie to coś takiego, co będzie wymagało od Ciebie ogromnego wysiłku, właściwie już zmiany nawyków i sposobu myślenia, ale coś takiego, co wiesz, że jest w zasięgu Twojej yy, sprawczości i możesz to stosunkowo łatwo zrobić. To jest ten pierwszy krok. Ym, a do tego właśnie dochodzi bycie jak najbardziej precyzyjnym w planowaniu. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Ym, bardzo często zwracają się do mnie klienci, którzy ym, na przykład chcą więcej czasu poświęcać sobie. Nie pracy, nie rodzinie, nie innym, tylko sobie.
I na przykład chcą znaleźć godzinę w ciągu dnia na czytanie książki. Godzina, dużo, mało, nieistotne. Załóżmy, że jest to godzina. I teraz chciałabym, żebyś przekonał się, przekonała o tej różnicy, teraz kiedy będę o tym opowiadać. Słyszysz takie postanowienie, taki plan, taką zmianę. Czytam codziennie godzinę, moją ulubioną, przez godzinę moją ulubioną książkę. No okej, fajnie. Jest jakieś, jakieś postanowienie. Ale wtedy, kiedy dodasz do tego więcej szczegółów, jesteś bardziej precyzyjna, precyzyjny, to to będzie zupełnie inaczej brzmiało. Bo zobacz, czytam moją ulubioną książkę, tutaj tytuł, codziennie między osiemnastą a dziewiętnastą w moim ulubionym fotelu, na ławce, w parku, w ogródku, w łóżku, w wannie. Czyli dodajesz to miejsce konkretne. Ym, może wtedy coś zajadasz albo pijesz swoją ulubioną herbatę. Dodajesz coraz więcej szczegółów. Jeżeli ważne jest dla Ciebie, co robią wtedy inni, możesz sobie to też dopowiedzieć. Możesz tutaj dodawać y, naprawdę jeszcze wiele innych szczegółów, jak będziesz ubrany, ubrana, ym, jaki będzie zapach w tym pokoju, jaki będzie nastrój. I założę się, że teraz, kiedy o tym mówię i myślisz na przykład o swojej ulubionej książce, to masz już w głowie jakiś tytuł, mniej więcej wiesz, gdzie y, mogłoby się to odbywać. Już przychodzą Ci na myśl jakieś zapachy, jakieś smaki, mm, może nawet strój twój domowy, może piżama już, może jeszcze taki pracowy. Więc zobacz, jest różnica między takim suchym powiedzeniem czytam codziennie książkę przez godzinę, a inaczej wtedy, kiedy dodajesz tam szczegóły, to się robi takie namacalne, bardziej realne, a głowa to lubi. Im więcej szczegółów, im bardziej realistyczne jest to wyobrażenie o tym, co chcesz zrobić, tym lepiej. Wtedy głowa naturalnie pójdzie tym tropem i sprawi, że faktycznie o tej wyznaczonej godzinie pójdziesz w to miejsce, weźmiesz książkę i będziesz czytać. Ja wiem, że to może brzmieć abstrakcyjnie, ale tylko na początku. To jest też taki nawyk i pewna umiejętność i pewien proces, żeby w to wejść, nauczyć się myśleć w ten sposób, wyobrażać sobie, jak to będzie. Jak to będzie, jak zacznę czytać, jak się wciągnę, czego się dowiem, może się podzielę potem z innymi. Będę bogatszy, bogatsza w tą wiedzę. Im więcej szczegółów, tym lepiej, ale konkretne wyobrażenie o tej sytuacji bardzo, bardzo Ci pomoże, żeby faktycznie to zrobić, a nie uciekać. Rzucenie w eter, czytam przez godzinę, tak naprawdę nie oznacza nic albo bardzo, bardzo niewiele. A jak dodasz szczegóły, to już będzie trudniej od tego uciec, trudniej się z tego postanowienia wyplątać i trudniej tej zmiany nie rozpocząć. I w ten sposób możesz poświęcić godzinę dziennie sobie. Zachęcam Cię mocno, żeby ten przykład, może bardzo prosty, spróbować przełożyć, przetłumaczyć na to, co Ty masz w swojej głowie, jakiej zmiany pragniesz, nawet tą najtrudniejszą, która może dotyczyć, czy bardziej skomplikowaną, dotyczącą zmiany pracy, otoczenia, można zrobić bardzo podobnie. Dodajesz szczegóły, dodajesz konkrety, które pomagają oswoić się z tą zmianą, uwierzyć w nią, bo jeżeli coś staje się namacalne, to znaczy, że jest realne, a to znaczy, że jest możliwe. I do tego Cię bardzo mocno zapraszam. I z tym Cię zostawiam. Zwizualizuj sobie swoją zmianę. Konkretnie. Niech się pojawi w Twojej głowie. Udanego myślenia, wizualizowania, wyobrażania sobie i wprowadzania zmiany w życie. Może powoli, może szybciej, tak jak tego chcesz. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!